Witajcie w ostatnim dniu pierwszego tygodnia Adwentu. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię Królestwa i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wezwanie Jezusa rodzi pewne napięcie między ciałem a duchem w nas. Często nasze ciało, kiedy słyszymy wezwanie Jezusa, zachowuje się jak taki milioner, który kładzie się na kanapie, bierze cygaro w zęby, szampana w rękę, rozkłada się leniwie i mówi do ducha: co ty, chcesz być księdzem, nie dasz rady. Co ty, chcesz wziąć ślub kościelny przed Bogiem? Co ty, nie dasz rady. To jest taki milioner, któremu się nic nie chce. A tymczasem, kiedy Jezus do czegoś wzywa, to nasz duch się wyrywa do odpowiedzi Jezusowi. I to napięcie czasami jest ogromnie silne. Ja na przykład mam w sobie od wielu lat doświadczenie, jaką radość ma mój duch, kiedy wstaje rano. Ale moje ciało to nie jest jeden milioner w tym temacie, to jest 100 milionerów. Moje ciało mi mówi: nie, będziesz się źle czuła, nie, będziesz zmęczona, będziesz bardziej chorowita, musisz dużo spać. I Kościół wychodzi nam naprzeciw. Roraty. Zaczęłam chodzić na roraty, codziennie wstaję 6:05 i to doświadczenie szczęścia, jakie mam, towarzyszące mi przez to tylko, że odpowiadam na wezwanie Jezusa, na wezwanie Kościoła, jest przepełniające przez cały dzień. I dzisiaj chciałabym Was zachęcić, abyście popatrzyli na to wezwanie, które Jezus do Ciebie kieruje. Słyszysz je, duch się wyrywa, ale ten milioner w nas, to ciało mówi: nie dasz rady, daj sobie spokój. Spróbujmy odpowiedzieć na wezwanie Jezusa, na to, do czego On Ciebie zachęca. Teraz w Adwencie myślę sobie, że są pośród nas tacy, którzy odczuwają zaproszenie do spowiedzi, słyszą to wołanie Jezusa. Ale ciało się sprzeciwia, jeszcze nie teraz, jeszcze nie, może później. Nie czekaj, dlatego że radość ducha jest największą siłą, jaką mamy.
Odpowiedz na wołanie Jezusa. Czy to jest spowiedź, czy to są roraty, czy inne wezwanie. Ty wiesz, jakie to jest. Ja też wiem. U mnie wezwanie Jezusa to jest wstawaj rano. I ja chcę dzisiaj razem z Wami poprosić Matkę Bożą, Panią Adwentu, aby nam pomogła to napięcie między duszą a ciałem wygrywać w imię Jezusa. Trzeba temu ciału czasem powiedzieć dosyć, wstawaj, ruszaj. Poprośmy o to Matkę Bożą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Życzę i Wam, i sobie zwycięstwa. Zawsze zwycięstwa ducha nad ciałem. Pięknego dnia, do zobaczenia.